To nie jest tylko podsumowanie tego obozu, chociaż w jakimś sensie też na pewno dla niektórych, natomiast głównie to jest ta praca, którą wykonaliśmy dużo, dużo wcześniej i to jest spojrzenie na to, co zrobiliście poprzez nie tylko pryzmat wyników sportowych, bo to jest bardzo istotne, ale nie najważniejsze, tylko faktycznie jak staraliście się rozwinąć, jak przykładaliście się do swojej pracy, do swoich treningów, do tego, żeby być coraz lepszym. I staramy się promować nie tylko zawodników dlatego, że robią wynik sportowy, tylko dlatego, że stają się w jakimś sensie lepszymi w tym, co chcieliby robić, czyli jiu-jitsu, no i na pewno też wpływa to na to zaangażowanie w klub, tak? I jeżeli ludzie angażują się w klub, pomagają sobie nawzajem, starają się, żeby ten klub się rozwijał, to też ma to bardzo duży wpływ i znaczenie dla prowadzących zajęcia, bo na pewno w jakiś sposób oprócz tego, że pomagacie, to doceniacie pracę, jaką on wkłada. Ale żeby tak się tutaj nie popłakać, to zaraz przejdziemy do sprawy. Teraz jeszcze organizacyjnie tylko powiem. Słuchajcie, zrobimy to w tej chwili szachermacher tutaj, co tam trzeba zrobić. Potem jest kolacja, a po kolacji jest ognisko. Tak? To dla tych, co zostają, bo oczywiście jak znam życie, 70% ucieknie, bo ważne sprawy rodzinne, domowe. A tutaj nam dziewczyna sama w domu, nie ma kto jej za tyłek trzyma, to kolega by wytrzymał, ale mu ręka zdrętwiała i tak dalej. Mamy tu czarną księgę.